W związku z tym, że mamy omówione rozmowę z naszymi gośćmi, mamy omówione jedzenie, mamy omówione aktywności. To jest coś, o czym chcę e, powiedzieć i chcę, żeby zwrócić Waszą uwagę na coś. To jest okres przedświąteczny, świąteczny i poświąteczny i kwestia zdrowia. Bardzo często, statystycznie tak mi się zbiera, że kot w okresie właśnie przedświątecznym, w święta, w okresie poświątecznym i sylwestrowym bardzo często choruje. I w tym czasie niestety lub stety jest bardzo mocno ograniczony dostęp do gabinetów weterynaryjnych, do przychodni weterynaryjnych. Z roku na rok jest coraz mniej gabinetów weterynaryjnych, dwudziestoczterogodzinnych, przychodni i tak dalej. Oczywiście w większości dużych miast takie miejsca są, natomiast gwarantuję Wam, że będą one oblegane. Warto przed czasem świątecznym właśnie, to jest ostatnia chwila, żeby sprawdzić, która przychodnia, które miejsce w Waszym otoczeniu przyjmuje. Jeżeli jesteście z mniejszej miejscowości, sprawdźcie, czy u Was w miejscowości jakikolwiek gabinet przyjmuje, czy ma jakiś jakby telefon awaryjny, czy na przykład będziecie musieli awaryjnie jechać do większego miasta i tam też oczekiwać na kolejkę. Warto to zweryfikować, warto sprawdzić, warto dopytać mniej więcej, jakie są ceny, bo w okresie okołoświątecznym gwarantuję Wam, że większość takich miejsc będzie podnosiła kwoty, będzie miała stawkę świąteczną, czyli będzie to sto pięćdziesiąt do stu procent więcej niż standardowa kwota, żebyście się nie zdziwili i żebyście potem nie złoży-, nie złorzeczyli, że wydaliście zdecydowanie więcej pieniędzy. To jest normalne w tym, w tym czasie i wcale bym się tym nie dziwił. Naprawdę zweryfikować, czy macie miejsce lokalnie, gdzie możecie pójść z le-, do, ze swoim podopiecznym. Zweryfikujcie, czy was, wasz lekarz robi dyżury na zlecenie, w razie czego w okresie świątecznym, czy możecie właśnie jakby poprosić o taką pomoc, czy będziecie musieli jechać do dużego innego miejsca. Przestrzegam jednak przed czymś. Jeżeli wasz zwierzak w okresie świątecznym, parę dni przed świętami Bożego Narodzenia i po Sylwestrze, jeżeli w tym czasie wasz zwierzak nie choruje, powstrzymajcie się przed wizytami, żeby obcinać pazurki, żeby zaszczepić pieska czy kotka, żeby po prostu, nie wiem, jakieś kwestie kosmetyczne załatwiać. To jest naprawdę czas, kiedy gabinety będą obłożone, kiedy będzie naprawdę zwierzęta chorują w tym czasie i wiele ze zwierząt będzie potrzebowało pomocy. Jeżeli nie musicie, nie odwiedzajcie gabinetów weterynaryjnych. Jeżeli nie musicie, ja wiem, że w tym czasie niektórzy będą mieli wolne i będą w tym czasie chcieli załatwić właśnie jakieś takie jakieś sprawy, które w okresie normalnie pracowym nie mają na to czasu i będą chcieli właśnie zaszczepić pieska, zaszczepić kotka, pójść, yy, zrobić przegląd, yy, obejrzeć pazurki i tak dalej, i tak dalej. To są teoretyczne drobnostki, ale jeżeli trafi się pacjent, który ma zwierzę awaryjne, po prostu umierające, które cierpi na chorobę po prostu śmiertelną, tak naprawdę, która no może, nie wiem, przy niewydolności nerek chociażby, kot dostanie ataku i będzie potrzebował kroplówki, będzie potrzebował nagłej interwencji lekarskiej. Wasze czekanie na odrobaczenie, na obcięcie pazurków, na wpisanie czegoś do książeczki, czy na zro- zrobieniu jakichś ogólnych badań, naprawdę może kosztować kogoś, jakiegoś zwierzaka życie. Można takie rzeczy załatwić przed świętami, można takie rzeczy załatwić po świętach. Okres świąteczny jest bardzo delikatny, gabinetów jest mało, przychodni jest mało, lekarzy weterynarii jest mało, którzy chcą pracować w okresie świątecznym. Naprawdę są rzeczy, które, którymi możemy zająć się naprawdę po okresie świątecznym. To jest taki mój mały apel. Mam nadzieję oczywiście, że większość z nas, wszyscy tak naprawdę przeżyjemy ten okres świąteczny bez żadnej potrzeby interwencji w gabinetach weterynaryjnych i nasi podopieczni będą z nami jakby żyli i funkcjonowali w zdrowiu i w szczęściu. Dbajcie o siebie, dbajcie o swoich podopiecznych i widzimy się w kolejnym filmiku.